Siema wszyscy piękni ludzie. E, moi drodzy, my od samego rana działamy, ale muszę wam się czymś pochwalić, ponieważ już za miesiąc w końcu urlopik i wyjazd na festiwal Snowy z moją mocną ekipą. Co tam będzie się działo? Dużo. Dobra muza, piękni ludzie, cudowne jedzenie i wspaniałe atrakcje, e, które myślę, że do końca życia zapamiętacie. Mam nadzieję, że ja również, ponieważ ja też tam będę. E, No i co? Jeżeli jeszcze się zastanawiacie, czy wybrać się gdzieś w kwietniu, albo zastanawiacie się nad festiwalem Snowy, to się nie zastanawiajcie, po prostu zobaczcie filmik podsumowujący ostatnią edycję i zadecydujcie sami. Zapraszamy i do zobaczenia.
Dzięki, Aga, że nas zaprosiłaś. Siadajmy razem wspólnie do posiłku.
Z przyjemnością, smacznego. W ogóle święta to jest taki czas, kiedy siadamy do wspólnych posiłków z rodziną na przykład.
Otóż to i warto, żeby każdy taki posiłek miał okazję zjeść.
No właśnie.
Dlatego dobrze, że Pudliszki łączą siły z Bankiem Żywności, pomagają i wspierają.
Wejdźcie na nową rolkę i dowiedzcie się, jak wy możecie pomóc naszej akcji.
Pomagajmy, bo warto.
Adaśku!
No cześć, tęskniłaś? <laughs>
O, zjesz ze mną?
Tak, bo słyszałem, że coś pysznego gotujesz, ale wziąłem z sobą gościa.
Kogo?
Aniula!
Cześć, Anuśka!
Dzień dobry!
Chodźcie.
Wrażenie.
Świątecznie i po polsku. Kluski śląskie, schabowe i suróweczka.
Wow!
Ale powiem Ci, że mam pewien trik, jak nie zmarnować pysznych schabowych na kolejny dzień i pokażę Ci, jak to zrobić.
Agunia, słuchaj, wiesz, my wpadamy do ciebie też tak naprawdę z misją, z racji tego, że dołączamy do akcji charytatywnej Pudliszek i Banków Żywności. A ty jesteś taką osobą, która wie, jak powiedzieć, żeby wszyscy słuchali, więc jak nagłośnić tą akcję, powiedz.
No to wystarczy właściwie powiedzieć, co mamy. A co mamy?
A mamy bardzo dużo, bo mamy pięćset tysięcy posiłków.
pięćset tysięcy, pół miliona, pół miliona posiłków.
Tak, pół miliona.
Dobrze to brzmi, co?
Pudliszki łączą siły z bankami żywności.
Przekazały darowiznę o wartości pół miliona posiłków dla potrzebujących.
I pięknie, że wspieramy wielkanocną zbiórkę żywności. Proszę bardzo, Pudliszkowa drużyna.
A nagraliśmy dużo fajnych filmików, dużo humorystycznych, ale ten jest naprawdę ważny, bo możecie również pomóc wy.
Woo!
Wystarczy przyjść do sklepu czwartego lub piątego kwietnia i przekazać produkty na wielkanocną zbiórkę żywności.
A Aga pomoże nam to rozgłośnić.
Oczywiście, z przyjemnością i pamiętajcie, że nie marnujemy jedzenia.
Dlatego właśnie twoje schabowe ze wczoraj są zapiekane z pomidorami.
To jest ten trik.
W pomidorach, tak? To jest najlepszy trik, jaki możesz.
Alright.
Jezu, jak się serek ciągnie.
Jeju, jeju.